Wielki youtuber bez jaj. Sługa kobiet i facet bez jaj. O! O! Jak wszyscy wiemy, widzowie, Twitch TV/Mandzio to jest użytkownik, który akurat wyznacza tutaj standardy mężczyzny oraz męstwa. Jak wszyscy wiemy, nie ma nic większego aniżeli podział tutaj płciowy, oraz tutaj udowadnianie swojej męskości. Moje plemniki silne. Ja być facet. <laughs> Obejrzmy. Ty, a panie Marcinie Mazurze, a czy przypadkiem, czy idąc takim chłopskim rozumem, chłopa takiego niezbyt inteligentnego chłopa, czy przypadkiem bronienie kobiet to nie jest, jak cofamy się do średniowiecza, cecha, która sygnalizowała mężczyznę i właśnie nie ona to, że broni kobiety, nie sprawia, że to w sumie czyni go bardziej mężczyzną? Przepraszam, kurwa, zacząłem myśleć, to nie? Wiem, to może być dziwna rozmowa dla ciebie, panie Mazurze, bo pan nie ma z tym doświadczenia. Pomimo 1000 nagranych filmów nadal się panu to nie udało, ale może się uda dzisiaj. Zobaczmy. Czekam na zaoranie.
Nie pamiętam.
Tutaj płaczę o łapki w dół. Nie, nie płaczę o łapki w dół. Albo płaczę? Ja płaczę.
Ty masz z przodu tak, luzy. Widzisz, jak ci się koło? Trzeba sprawdzić, czy nie jest... Mati, ty masz w domu, my do was dojedziemy. Gdzieś po... Koło. I z kim powiedziałem,
Jest
no, ja mam trochę z czasów PRL.
to
Okazuje się, ja napisałem, no, oglądam tak.
O! Dużo takich dziewczyn, które się już pokazują w ten sposób. Masz 20% zniżki na suba. Jak ty kurwa nie wiesz, jak skorzystać z okazji życiowej. Panie Marcinie, wreszcie mógłby pan zapewnić swojej rodzinie jakąś fajną rozrywkę od godziny 18 do 23 każdego dnia i to subskrypcją. Może wtedy bym widział wiadomości na czacie. Jeszcze bez better Twitcha. Tak wygląda żaba na YouTubie. Okazuje się, że żaby na YouTubie nie mają tylko poniżej 10 lat, ale również powyżej 30 lat. Ech. Może się wybić.
I co, oglądam Mandzia,
Automatycznie, że
który oczywiście, nagrał film, napisałem mu
To nie jest nagrany film. To jest film na żywo. To nie jest nagrany film, to jest transmisja na żywo. To się odbywa tu i teraz. To nie jest nagrane.
komentarz, żeby się spotkać na live'ie, no ale oczywiście no nie będzie ze mną <laughs> rozmawiać na live'ie. Kolejna gnida, która
Komentarz mi napisałeś na czacie? Przepraszam. U mnie na czacie jest więcej aniżeli ludzi na twoim kanale przez ostatni rok. U mnie w przeciągu 10 minut na czacie jest więcej komentarzy niż u ciebie na kanale przez miesiąc.
Potrafi nagrywać, <laughs> ale już spotkać się nie bardzo, no nie?
Nie spotkam się z tobą, panie Marcinie, dlatego, że pan jest dużo poniżej mojego poziomu i wartości mojego czasu. Zamiast się spotykać z kimś takim jak ty, do któremu i tak nie przebije do głowy, wolę na przykład odpisać mojemu widzowi w wolnej chwili i z nim porozmawiać i jemu poświęcić czas. A takiemu cepowi jak tobie nie będę niczego przekazywał do głowy, ponieważ ta głowa i tak jest pusta i niczym jej nie wypełnię. A jakakolwiek rozmowa nasza tutaj, taka bezpośrednia, to jest marnowanie mojego czasu. A komentuję jedynie tą dramę i się zajmuję tą sprawą tylko dlatego, że to jest treść na mojego streama. Treścią nie jest dla mnie rozmawianie z panem, bo bym dostał wylewu i czat również by dostał wylewu i to nawet nie byłaby dobra zabawa dla nas, a w momencie, kiedy oglądamy i możemy sobie pokomentować, to jest rozrywka dla nas.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił.
Bo jak taka małpka, to pan jest taką małpką w zoo, z której tutaj, no małpki w zoo są biedne i po prostu się do niej przychodzi, można się na nie popatrzeć, ale pan jest taką, z której się śmieje.
Tak to jest łatwo, przed kamerkami. Kolejna osoba, której proponuję, porozmawiajmy. Po prostu porozmawiajmy na ten
Nie jestem zainteresowany rozmową. Komentuję twój materiał, nie jestem zainteresowany rozmową, jest to dla mnie marnowanie czasu. Nie uważam, że cokolwiek wyniosę z tej rozmowy, nie uważam, że cokolwiek pan wyniesie z tej rozmowy. Uważam, że jest to nikomu niepotrzebne, jest i to jest jedynie sposób na wybicie się.
temat. A nie nagrywajmy sobie jeden na drugiego. Tylko co, nie będzie się ze mną spotykać, bo nie? <laughs> Tego nie
Nazwałeś mnie gnidą, nie użyłeś żadnego innego argumentu. To, że komentuję to, co nagrałeś w internecie i twoją twórczość w internecie, czyni mnie gnidą. Mam prawo skomentować twoją twórczość w internecie, a ty nawet nie potrafisz mi odpowiedzieć nawet jednym argumentem. Puszczasz mój film bez komentarza i mówisz tutaj, budujesz narrację widzom, że tutaj nagrywam jakiś film i tego, a nawet nie pokażesz to, co mówię.
rozumiem. Nagrałem materiał, bo się śmieję, że dziewczyny mnie zaorały. Nagrałem rzetelny materiał. Rzetelny. Czyli gdybym chciał zmanipulować i wybrać dla siebie materiały najlepsze, to bym po prostu tego nie
W przeciwieństwie do ciebie, ja oglądam filmy na żywo i reaguję na żywo. Nie edytuję tego materiału. I w przeciwieństwie do ciebie, na przykład później w tym materiale powiedziałem, że w sumie szanuję za to, że nie wyciąłeś tego, że te dzieciaki się z tobą nie zgadzały i to pokazałeś. Powiedziałem o tym i oglądałeś dalej tego streama, ale tego już nie wstawiłeś. Dlaczego? Ponieważ nie jesteś na tyle inteligentny, że możesz na przykład wyciąć ten fragment, który nagrałeś teraz i wstawić ten, który był później, gdzie się odniosłem do tego, tylko jak małpa nagrałem, zatem muszę wstawić wszystko bez wycinania. Przepraszam, to po co w ogóle nagrywasz filmy i edytujesz? Może po prostu zacznij to robić na żywo, skoro i tak wstawiasz wszystko po kolei, bez w ogóle przejrzenia materiału.
robił.
Wynagrodzenie odprowadzasz podatki.
A ja pokazuję prawdę.
To jest praca.
Jezu,
Na co? Wykonała jakąś czynność, otrzymała od tego pieniądze, odprowadziła od tego podatek, zgaduję.
Marcin Mazur. 5 złotych. Przepraszam, jestem.
Nie, ja nie jestem zły, widzowie, co?
No jakie głupoty! Człowieku, od prostytucji nie odprowadza się podatku.
Panie Marcinie, a pan odprowadza podatek od swoich filmów, a to jest prostytucja, jeżeli chodzi tutaj o w ogóle nasz gatunek ludzki, ponieważ nie wierzę, że ktokolwiek z jakiegokolwiek innego celu jest w stanie obejrzeć ten materiał, aniżeli po prostu wyruchać swój własny mózg takimi głupimi treściami. Kopalni, widzowie, trafiła pracować.
Co ty gadasz? Nie masz pojęcia.
Dobrze, że ty jesteś doświadczony i na przykład wiesz, może samemu nie odprowadzasz podatku od swojego AdSense'a i być może uważasz, że skoro przychodzą pieniążki na konto z Google AdSense, to nie trzeba za to odprowadzać, bo kiedyś, w tych starych czasach, to wszystkie podatki były odprowadzane za ciebie i nawet nie prowadzisz działalności gospodarczej. Jeżeli dostajesz pieniądze od jakiegokolwiek źródła i nie jesteś zatrudniony na umowę o pracę, to musisz odprowadzić podatek samodzielnie. Dziwne, że 40-letni facet nie ma podstawowej wiedzy podatkowej. Troszeczkę o tak, jak pieluchę na ustach, to pan sobie zakrywa tutaj usta, żeby nic nie mówić. I to jest bardzo słusznie, bo pan się nie powinien wypowiadać za dużo na jakiekolwiek temat, bo pierdzieli pan straszne głupoty.
No ale dlaczego mi, stary, nie powiesz tego bezpośrednio na
Mówię ci to bezpośrednio. Nie powiem ci tego bezpośrednio na rozmowie w twarz, bo mój czas jest więcej warty, aniżeli twój miesiąc pracy na tym kanale. Rozmowa, którą moglibyśmy odbyć, nie jest warta po prostu mojego czasu. Mam 300 innych rzeczy lepszych do zrobienia, które mogę lepiej wykorzystać każdą minutę. I na przykład moje, nie wiem, przeglądanie sobie nawet wykopu czy czegoś jest dużo bardziej wartościowe, aniżeli marnowanie czasu na rozmowę z tobą. Zrozum to, że po prostu jesteś poniżej poziomu kogokolwiek, żeby ktokolwiek wszedł z tobą rozmowę bezpośrednio. Mogę sobie tak nagrać film na temat ciebie, ponieważ jest to dla mnie content, z którego zarobię dzięki sobie tutaj reklamom, subskrypcjom, bitsom. A z takiej rozmowy z tobą bezpośredniej nie zarobię. A skoro nie potrafisz z tutaj nagranych fragmentów wyciągnąć żadnej lekcji, nie potrafisz wyciągnąć żadnego mojego argumentu i jedyne co powtarzasz w kółko, że jestem debilem i oprócz tego, że jestem debilem, to powtarzasz, że nie mam odwagi z tobą porozmawiać twarzą w twarz, to ta rozmowa twarzą w twarz nie ma żadnego sensu.
rozmowie? Dlaczego jak ci zaproponowałem rozmowę, to nie jesteś w stanie ze mną porozmawiać?
Zaproponowałeś mi rozmowę poprzez napisanie na moim czacie oraz przez napisanie 3 donate'ów. Każdy z twoich donate'ów był odebrany jako żart, a później moi widzowie zaczęli tutaj nazywać się jako twoja babcia, jako twoja córka, jako twój syn i wysyłać sami te donate'y jako roleplay, ponieważ każdy to odebrał jako żart. Dlaczego? Ponieważ nikt nie jest tak głupi, żeby wysłać 5 złotych pod swoim imieniem i nazwiskiem i uznać, że youtuber, streamer uzna, że to jest prawdziwe. Kilka dni temu miałem przygodę z Kacperem Lisem, którego również oglądałem materiał. Kacper wysłał 50 złotych i po tym, że wysłał 5 dych, wiedziałem, że to jest prawdziwy Kacper Lis, że to nie jest jakaś podróba, tylko prawdziwy Kacper Lis się ze mną kontaktuje po to, żeby porozmawiać. Porozmawiałem z nim następnego dnia. Rozmowa czy była owocna? No każdy sobie może ocenić, ale porozmawiałem z nim. A dlaczego z tobą nie chcę przeprowadzić takiej rozmowy?
Naprawdę, mogę wziąć moje dwa koty. Będzie przynajmniej coś uroczego na tym streamie.
I wielki youtuber nie ma jaj. Tacy są ludzie w internecie.
To jest właśnie argument takiego 40-letniego gościa z piwem pod sklepem, że nie ma jaj ze mną porozmawiać, nie ma jaj się ze mną zmierzyć, brakuje mu odwagi, facet bez jaj. Takie ciągłe tylko przepychanie się, obrażanie, rzucanie epitetami, a nie rzucanie żadnego sensownego argumentu. Jedyne, co potrafi zrobić, to wskazać palcem i nazwać go jakoś, ale tak naprawdę to nie jest żaden argument. I teraz wiesz, co jest najśmieszniejsze, Marcin? Nie mówię do ciebie, panie, bo to obrazu, wiesz, tutaj grzecznościowo tego to do mnie nie obrażasz, ja do ciebie też nie będę mówił grzecznościowo. Cymbale. To nie jest tak, że moi widzowie zaczną cię oglądać. To nie jest tak, że ktokolwiek zacznie cię oglądać. Poczytaj swoje komentarze. To nie jest tak, że ktoś teraz wejdzie i stanie się twoim fanem i zacznie ciebie śledzić. Absolutnie nie. To jest tak, że twój kanał teraz budzi zainteresowanie, poleci do góry i wiesz, co jest najlepsze? Ci, co weszli, bo byli zainteresowani, wyjdą i twój kanał poleci w dół jeszcze niżej niż wcześniej, jeszcze niżej niż wcześniej, jeszcze niżej niż wcześniej, ponieważ się dojebiesz algorytmami, ponieważ twoje treści są tak słabe, że po prostu siup i powoli umiera ta kariera na YouTubie. Masz zaplanowane, co będziesz robić dalej, czy będziesz robić filmy do 50?
Tacy, którzy potrafią gadać, ale kiedy jest konfrontacja bezpośrednio, to nie, nie. Tutaj chłopaki też niby nie mówili według tego,
Nie, nie ma niby nie mówili, tylko całkowicie nie mówili wedle tego, co mówiłeś, a ty się do nich podpinałeś, cały czas używając tutaj liczby mnogiej, jako że my, że jako my razem, ale nie jako my razem, ponieważ ty masz całkowicie odmienne zdanie i tylko za ich plecami od razu poszedłeś do żony się spłakać, że oni mieli inne zdanie, ja tak uważam, a twoja żona nawet się nie chciała pokazać na kamerce, żeby się wypowiedzieć. Stary, weź ty się zajmij swoim małżeństwem, bo ona chyba naprawdę jest już z tobą tylko z powodu dzieci teraz.
co ja myślę, ale pokazałem to.
To wyjazd na Malediwy. Zmienia i mamy iść tą stronę.
Ale świat się nie zmienia. Mieliśmy papieża. To zmienia wszystko. Jakbyśmy nie mieli papieża, to by już kurwa nic z tego kraju nie było.
I tak, trzeba być troszkę starszym, żeby wiedzieć, że papież przyczynił się do
Ale dzięki temu, że mieliśmy papieża Polaka, dzięki temu... Żart! Dowcip, żart, kawał. Krótka forma humorystyczna służąca rozśmieszeniu słuchacza. Najczęstszą formą rozpowszechniania dowcipu jest przekaz słowny. Dowcipy można spotkać w prasie, w specjalnych rubrykach. Publikowane są książki i czasopisma z dowcipami. Panie Marcinie, ja się z pana śmieję, bo pana nie można brać na poważnie. Ja bym chciał pana brać na poważnie, to bym w ogóle po pierwszej minucie sobie odpuścił ten film. Ale jako że wrzuca pan takie materiały, z których... Czemu mówię znowu pana, ale widzisz, no widocznie dobrze wychowany jestem. Skoro wrzucasz takie materiały, z których można się pośmiać, to jak najbardziej biorę sobie to i się z tego śmieję.
tego, jak mocny i silny był katolicyzm w Polsce.
Tak, jeszcze.
<laughs>
Katolicyzm w Polsce, no był silny, no tak, dużo, dużo prowadził bardzo dobrego katolicyzm w Polsce, papież Polak i tak dalej, między innymi dzięki temu również przysporzyliśmy się tego, że komuny się pozbyliśmy, ale też katolicyzm w Polsce prowadził wiele innych problemów i wiele innych tutaj zmartwień. Jeżeli chcemy porozmawiać sobie poważnie na ten temat, można się przygotować i sobie poprowadzić na przykład debatę, ale kurwa, nie odpowiadajmy na żart, że używasz argumentu papież Polak w ogóle z czymś, co jest niezwiązane. Ja się z ciebie nabijam z tego powodu, a ty to traktujesz poważnie, gościu. Czy jak idziesz na stand-up, stand-up to jest taki kabaret, tylko troszeczkę niby lepszy, że jest jeden koleś i opowiada żarty. Jeżeli jesteś na tym stand-upie, załóżmy, żeby cię wpuścili i to wtedy na publice podnosisz rękę i się pytasz o każdy dowcip, bo go bierzesz na poważnie, czy on tak na serio mówi, czy też nie i próbujesz z nim dyskutować?
To jest dobre. Komentujesz, ale nie masz jaj, żeby porozmawiać na żywo. Powiedz mi, co można sądzić o youtuberze, który ma milion czy ponad milion subskrypcji, a nie chce się z takim starym gościem, boomerem porozmawiać na Discordzie czy na
Bo nie mam czasu na ciebie. Po prostu. Ani chęci, ani czasu. Tak sobie ciebie pooglądam, się ponabijam, się pośmieję z ciebie i z tego, jakim kurwa pajacem jesteś i tyle. A nie chce mi się tobie śmiać prosto w twarz, no bo nie uważam, że to jest aż tak śmieszne. Uważam, że to się zaczyna robić trochę bardziej smutne. Miałem już przykłady takich osób, z którymi gadałem i po prostu pierdzieliły głupoty i to już nie było takie śmieszne, tylko to było smutne. W momencie, kiedy nie możesz odpowiedzieć i popierdzielić tak, że jeszcze się złapię za głowę i zacznę włosy wyrywać, to jest troszeczkę lepiej. Czasem jest lepiej, żebyś nie odpowiadał bezpośrednio.
czymś tam. No dlaczego?
Nadal zero argumentów, które w ogóle, wracając do tematu, bo tak to sobie tutaj cały czas ciebie obrażam i jadę, jest całkiem zabawnie, ale teraz wróćmy na przykład do merytoryki. Merytoryka. Gdzie odniosłeś się do jakiegokolwiek argumentu, co powiedziałem? Nie potrafisz porozmawiać o tak, żeby jak odpowiadasz mi na filmie, żeby cokolwiek zwrócić mi uwagę, żeby cokolwiek mi odpowiedzieć? To jest pierwsza rzecz. Po drugie, nadal nie podważyłeś żadnego z moich argumentów. Czyli się z nimi zgadzasz? Czyli uważasz, że mam rację ostatecznie? Skoro tylko jedynie się przyczepiasz do tego, że nie porozmawiałem z tobą na żywo, to oznacza, że ja bym do ciebie zadzwonił na Discordzie, to byś mi powiedział: Mandziu, masz rację z tym, co mówisz?
Powiedz mi.
Sprawia wrażenie takiego typa, który bardzo patrzy na kobiety przedmiotowo.
Hej, spytaj się mojej żony.
On broni swoją przedmiotowość tym, że ludzie nie będą szanować.
<laughs>
Że... Ale twoja żona ci nie powie, słuchaj. Ona ma trójkę dzieciaków. Kocha te dzieci. Kocha te dzieci pewnie bardziej niż ciebie. I powodu po prostu z tej kumulacyjnej miłości do tych dzieci Po prostu nie powie ci prawdy. No słuchaj, no trochę kurwa cringe'em jesteś, gościu. Popatrz na swoje materiały, posłuchaj ciebie. Zobacz, co ci ludzie piszą w komentarzach. Ty bierzesz tutaj, pokazujesz ludzi, co piszą pierwszy. Jako że to są twoi najlepsi widzowie, najbardziej aktywni. Jesteś zdesperowany, żeby kogokolwiek tutaj w ogóle wyróżnić. Ponieważ jak masz tak mało widzów, ponieważ tworzysz tak słabe treści, to musisz wyróżniać absolutnie każdego. I trzymasz kciuki każdego dnia, że zostanie chociaż jedna więcej osoba. Zamiast się zastanowić, że dlaczego tak mało osób zostaje, dlaczego tak dużo osób odchodzi z mojego kanału.
Nawet jeżeli tak by było, to ja mam do tego prawa. Tak jak feministki walczą o swoje prawa,
Tak ja mam prawo do skomentowania ciebie i nie muszę z tobą rozmawiać. Ale niestety, chyba to jest tak, że co wolno wojewodzie, to nie wolno smrodzie, ale ty jesteś w tym wypadku smrodem.
mam jakieś poglądy, o które też mogę mówić. Chyba że ktoś mi zabrania.
Nikt ci nie zabrania. Ale jeżeli mówisz jakieś kontrowersyjne poglądy, musisz się liczyć z tym, że możesz zostać wyjaśniony. A ile rzeczy robiliśmy razem dlatego, że chciałeś ze mną porobić rzeczy, a ile rzeczy ze mną robiłeś, bo chciałeś mieć materiał, żeby pokazać widzom na YouTubie? Ile rzeczy robiłeś?
Dzisiaj spędziliśmy na tym łóżku, leżąc ze 40 minut całą rodziną. Ani na Instagramie nigdzie nie pokazałem, jak razem siedzieliśmy.
Kurwa mać, gościu, medal czy laurkę ci wysłać? 40 minut razem wysiedziałeś ze swoimi dziećmi i z rodziną, nie wyciągając kamery, żeby nagrać, że siema, siedzimy sobie, co tam fajnego. Czyli rozumiem, że wszystkie fajne aktywności pokazujesz na kamerce, a jak sobie siedzicie i nic nie robicie, się nudzicie, jest zamuła, to tego nie nagrywasz. Może dlatego tego nie nagrywałeś, bo kurwa było nudno.
Nie wszystkie rzeczy pokazuję.
Aniżeli na to, jak
Zwłaszcza takie bliskie, które mógłbym pokazywać.
rodzinnych często się kończy, kurde, dziwnie.
Powiedz mi taką rzecz. Jak to jest w tych czasach? Duży youtuber, jeden z największych, ponad milion, nie wiem, 1 400 000, 1 700 000.
Spokojnie, S-word nie będzie bolał widzowie, ponieważ S-word musi być użyty w danym kontekście, żeby to łamało regulamin. A w kontekście, jakim on może użyć, to nie złamie. Spokojnie, spokojnie.
Powiedz mi taką rzecz, wytłumacz mi. Potężny youtuber mówi coś o mnie. Okej, ma prawo jakieś zdanie, ale jeżeli ja chcę to skonfrontować, to powiedz mi, dlaczego nie ma jaj?
Ale to właśnie o to chodzi. To jest twój chłopski rozum i chłopski, nie mówię tutaj w określeniu wieśniacki, pochodzący ze wsi, tylko po prostu taki prymitywny. Twój prymitywny umysł nie jest w stanie zrozumieć, że my prowadzimy teraz rozmowę, tylko nie prowadzimy rozmowy bezpośrednio. Tak jakbyśmy wymieniali ze sobą maile. Piszę do ciebie maila, ty odpisujesz mi na maila. Nagrywam film albo komentuję na żywo, ty nagrywasz swój film i odpowiadasz mi na to. Wysyłasz do mnie list, ja ci odpowiadam, ale twój prymitywny umysł nie jest w stanie tego pojąć.
Dlaczego jest taką... Powiedz mi,
Co, no chciałeś mnie nazwać cipą, bo nie chce mi się z tobą rozmawiać, gościu? Śmiało, nazwij mnie. Nie boli mnie to. Po prostu nie jesteś wart mojego czasu. Jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, mogę ci dać stawkę tutaj godzinową na podstawie, nie wiem, tam sobie wyliczę etat, ile w miesiącu zarabiam, podzielę to na godzinę, wpłacisz tyle w donejcie i dostaniesz godzinę. Ale nie wiem, czy ciebie na to stać. Kurde, wypadły mi słuchawki. Nie wiem, czy cię na to stać po prostu.
co jest z tymi facetami? Przecież to jest typowy przydupas kobiet, feministek. Feministek,
A dlaczego tak mocno cały czas dzielisz na płcie? Czy prawdziwy facet musi cały czas mówić, że jest facetem, że jest prawdziwym facetem? Nie może być po prostu sobą? A na przykład taki prawdziwy facet, który na przykład nie rąbie drewna, nie ma 40-metrowej brody, ale na przykład się zajmuje, nie wiem, sztuką, na przykład jest bardziej, na przykład powiedzmy, że cechy te kobiety, które są zazwyczaj przyrównywane kobietom, że on na przykład lubi, to wtedy już nie jest facetem, jest tylko jeden ideał faceta, co nie, facet pracuje, utrzymuje rodzinę, chleje i żonę bije. Pasem najlepiej, żeby oj, nie przesadzała, żeby wiedziała, gdzie są jej granice. Współczuję twojej żonie, że ma takiego faceta, bo to jest strasznie smutne życie. Przypomina troszeczkę średniowiecze. Tylko w średniowieczu ludzie żyli dużo krócej.
nie kobiet, feministek. Nie powie nic złego,
A co? A, no tak, no bo tak. Przecież feministki nie są kobietami. Wszystkie kobiety, które się nie zgadzają z panem Marcinem Mazurem, to są feministki, a wszyscy faceci, co się nie zgadzają z panem Marcinem Mazurem, to są przydupasy feministek, bo nie kobieta. Feministka nie równa się kobieta. A kto określa, co może robić kobieta i czego może się dopraszać kobieta? Facet. Oj. A dlaczego nie na odwrót? A dlaczego na przykład, panie Marcinie Mazurze, kobieta tobie nie powie, co powinien, jaki nie powinien być facet, jaki powinien być ideał faceta? Czy to właśnie, jeżeli załóżmy, jesteś w heteroseksualnym związku, czy to wtedy właśnie twoja kobieta nie powinna określać swojego ideału faceta i jaki powinien być facet, a nie facet faceta? Znajdź sobie może chłopaka i wtedy on ci wtedy pookreśla, jaki jest jego ideał mężczyzny faceta, co nie? Bo wydaje mi się, że to właśnie ta druga strona powinna o tym wiedzieć i o tym zadecydować.
bo od razu wie, że się rzucą na niego.
Kto się na mnie rzucił? Po prostu takie mam poglądy, panie Marcinie. To nie są poglądy, które są wyrobione na podstawie tego, żeby teraz wszystkich połechtać, ponieważ jeżeli tak, to łatwo było mnie złapać za słówko, łatwo byłoby przeszukać moją przeszłość, że kiedyś takich poglądów nie miałem, albo łatwo byłoby po prostu podważyć moje zdanie, jakoś mnie tutaj łapiąc dobrym argumentem. Ale ty żadnego, gościu, nie masz argumentu, a twoja męskość jest tak strasznie płytka i tak strasznie delikatna, że wystarczy, że odrobinę podważę swoje słowa, to cały się trzęsiesz i zaczynasz się pultać do kamery, a jedyne co potrafisz powiedzieć, że ktoś nie ma jaj porozmawiać z tobą we cztery oczy.
Mandzio, jesteś wielkim youtuberem. Nie masz, chłopie, jaj, żeby... A teraz czas na
Reklamujesz tutaj jakiś swój scam, jeszcze specjalnie tutaj w środku tego, jak to pokazuję, bo myślisz, że moi widzowie są tacy głupi chyba jak twoi, bo chyba tylko twoi tacy są, że teraz wejdą i to kupią. Powiem ci, że nikt tego gówna nie kupi z osób, które oglądają to na YouTubie, z tego shota oraz osób, które oglądają to na żywo. Z takiego powodu, że sprzedajesz jakieś ścierwo po 99 zł, darmowa wysyłka powyżej 99 i chyba sprzedaż idzie ci tak słabo, że musisz specjalnie zareklamować podczas tego, jak mówisz o mnie i to w środku zdania. Szkoda, że nie dowaliłeś jeszcze przeceny 50%, żebyś mógł związać ten koniec z końcem swojego przykrego, żałosnego życia.
Ale po prostu to słynne przysłowie. Kozak w necie.
A ja byś oglądał moje materiały, to byś wiedział doskonale o tym, że ja o sobie mówię, że jestem pizdą w świecie. Moja kobieta jest ode mnie silniejsza i co z tego? To, że mam wyrobioną opinię, to, że mam stanowcze zdanie i to, że potrafię powiedzieć i trzymać się swojego, to sprawia, że po prostu jestem sobą. Nie muszę nikomu udowadniać, czy jestem mężczyzną, czy nie jestem mężczyzną, jak bardzo jestem męski. Jedyna osoba, która ma z tym problem, to jesteś ty i to widocznie twoja męskość tutaj potrzebuje jakiegoś wsparcia.
Ja nie kapuję. Oczywiście chciałbym z nim porozmawiać, między innymi na
A ja na przykład nie chcę z tobą porozmawiać, ja z ciebie mogę się ponabijać albo mogę ciebie wyjaśnić na materiale, tak jak teraz to robię.
temat też jego wywiadu, rozmowy w Vibros, gdzie powiedział, no, że narkotyki sobie trzeba przetestować.
Nie, nie powiedziałem tego. Powiedziałem, że substancje psychodeliczne są bardzo ciekawym tutaj materiałem na poszerzenie horyzontów, ale nie są na przykład dla każdego. Dla takiego bardzo zakutego umysłu jak ty mogłoby to się skończyć tutaj tragicznie, ponieważ w momencie, kiedy spojrzałbyś na siebie z trzeciej osoby, mógłbyś się pożygać i się zadławić tymi żygami, a to byłoby całkiem okropne z tymi wszystkimi dziwnymi rzeczami, które potrafi stworzyć twój umysł.
No tak. Przydupas to jest osoba, która jakby służy innym i nie będzie się wypowiadał, będzie bronić feministki, żeby się im podlizywać. Jest jeszcze jeden taki vloger, ale ponieważ ja nigdy, chyba nigdy innej osoby nie zaatakowałem. Ja odpowiadam zawsze, jak ktoś mnie
Ty zaatakowałeś logikę ludzką. A jak to <clears throat> już nie w jednym materiale potrafię powiedzieć.
W środę.
A ja chcemy spróbować.
Poczekajcie. Tylko Mandzio.
Kto skłamał?
Ja skłamałem specjalnie i Remek mnie na tym nie... Kurwa, nie znajdę ci to. Nie wiem, który to był fragment. Ale nie rób kurwy z logiki.
A to nie jest już robienie kurwy z logiki. To jest już robienie z całego burdelu z logiki. Naprawdę. Oni na zmianę muszą tam operować, żeby te twoje materiały nadgonić. Już są biedni ci ludzie tam pracujący, już mówią, kurwa, nie mamy rady, Mazur, weź zamknij tą mordę, bo już naprawdę nie wytrzymujemy, ja pierdzielę. A ty nadal swoje, nadal swoje. I to codziennie materiały jeszcze, matko jedyna.
Atakuje. Dlatego nie chcę <laughs> mówić o innym vlogerze,
Nie atakujesz mnie, nazwałeś mnie gnidą, tam jeszcze czymś się nazwałeś, zarzucasz mi cały czas wiele innych rzeczy, a nie odpowiedziałeś mi nawet na jeden sensowny argument. Dlaczego ja miałbym rozmawiać z gościem 16 lat ode mnie starszym, który jest głupszy od dziesięciolatka na czacie, który przyjdzie i spróbuje mnie zaorać jakoś długą wiadomością, ale chociaż próbuje, ale chociaż stara się, a ty nawet się nie starasz.
który jest uważany jako simp, czyli taki sługa kobiet, no nie? Żeby się przypodobać, no nie?
Mhm.
Bo
A ty komu się przypodobujesz? Wiesz co, jaki jest problem, że naprawdę ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie. Czy kojarzysz takich, na przykład takich grubszych facetów, co spędzają całe życie na przykład na fotelu z taką fedorką, z kapelusikiem i tylko piszą w internecie o tym, jak wszyscy są niedobrzy, jak świat ich nienawidzi i tak dalej? Ty takim osobom się przypodobujesz, tylko taki jest problem, że nawet oni ci nie wpłacą za twoją marną twórczość, bo są na utrzymaniu swojej matki do 30 roku życia, jak ty pewnie też byłeś.
z kobietami nie wolno zadzierać. Ja przepraszam, jeżeli trzeci dzień chyba pod rząd taki temat gdzieś tam się rzuca, no ale jestem wywołany do tablicy.
Nie, nie jesteś wywołany do tablicy, po prostu pierdolisz głupoty i przestań, Marcin Mazur, pierdolić głupoty, bo twój kanał tonie coraz mocniej, jak i twoja osoba w internecie. Porozmawiaj trochę z dziećmi, może bez kamer, zapytaj się szczerze, czy na pewno im się to podoba, to co tworzysz, jak to tworzysz, jak się wypowiadają, bo mi osobiście, ja bym był takim dzieckiem Marcina Mazura i teraz by ponownie otworzyli szkoły, to ja bym się nie martwił tym, że są kurwa egzaminy i że będą teraz sprawdzani z całego roku, tylko bym się martwił to, że moje nazwisko jest takie samo jak twoje i będą mnie kojarzyć z tobą. Yikes.
<laughs> No niestety, na tym polega mój dzień. Marcel tam gra? No. Dobra.
Coś jeszcze tutaj jeszcze, to jest już wszystko. Koniec. Ale kurde. <laughs> Ale nudy. <laughs> Syna bije. <laughs> Przestań bić swojego syna.
Łatwo z pajacem, brawo Mandziu.
<laughs> Dziękuję ślicznie za tutaj donejciki, biciki. Tutaj masz kurtyzanę.
Jest dużo osób, nie wiem, 5, 6, coś takiego. Jedna jest na O2L.
Robi dziewczyna kurwę z logiki, mówi tak, że cały czat ją kurwa wyzywa. To jest o tobie, Marcin Mazur. To jest o tobie. <laughs>
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił ogromne pieniądze?
Mimo za ostro, jakieś takie aroganckie wrażenie o ciebie było? Jakie aroganckie? Ja po prostu gardzę gościem i tyle.
Mały Shady, 5 złotych. Mandzio jest maj dopiero i jeszcze za wcześnie na takie oranie.
Nie będę udawać, że nim nie gardzę, jak nim gardzę. <laughs> Ja nie będę udawać tutaj, że nim nie gardzę i tak dalej, jak nim gardzę kompletnie.
S z Marcinkiem.
Zacznijmy od tego. Widzowie, nie wbijajcie na jego materiał, nie dawajcie mu lajków, dislike'ów, w ogóle nie wchodźcie na jego materiał, żeby mu nie nabić tego jakichkolwiek wyświetleń. Śmieszne jest to, że wrzucił sobie mnie w tytuł i wszystko i jego własni widzowie go zdislajkowali, go cisną w komentarzach i jedyne komentarze, jakie są, to są tylko na zasadzie, ale Mandzio będzie miał kontencik, ale cię zaora i tak dalej. <laughs> O, 19:30, policja. O kurwa, właśnie, gdzie oni są? Gdzie jest ekipa? Przyszli, nie przyszli? Kurwa, chyba jeszcze nie przyszli.